Udało się rozładować. Budda je miał. Michu z Miłośników Czterech Kółek właśnie je odkupił. A ja też je kupiłem. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Za kilka dni dogram resztę. <laughs> Zobaczycie, co to jest. Świetne auto. Dzień dobry, witam Was serdecznie na moim kanale. Nazywam się Grzegorz Hewko. Dzisiaj troszeczkę yy, o motoryzacji, ale już takiej mojej prywatnej. Yy, ja mam czterdzieści pięć lat w tym roku. Yy, okazało się, że mój serdeczny kolega Cezary Malec, yy, mister Frick, yy, posiadał fajne auto, którym, o którym za chwileczkę Wam opowiem. Yy, powiem Wam tylko tyle. Zawsze marzyłem o tym, żeby mieć sportowe, sześciocylindrowe, żółte coupé. No i spełniłem w pewnym sensie swoje marzenie, a marzenie wygląda tak. Zaraz Wam pokażę. Marzenie wygląda tak. Jest to B M W trzysta dwadzieścia Coupe z dziewięćdziesiątego drugiego roku o pojemności dwóch litrów, sześciocylindrowa rzędowa szóstka. Yy, tak. Auto jest w stanie wręcz perfekcyjnym. Ja Wam pokażę. Najpierw obejdźmy auto dookoła. Tak jak widać, są fantastyczne wręcz zapinki do maski. Chyba troszeczkę trzeba je poskładać. Lampy są chłodzone. <laughs> Pewnie prawdopodobnie od prędkości zamokły. Zderzak. Zderzak troszeczkę lata, ale to nie to jest najważniejsze w tym aucie. Tutaj pokażę Wam teraz silnik. To wymaga karkołomnej sztuczki. Auto jest, auto jest wyposażone już w standardzie. Uchwyt do tego. O, jest. Prawdopodobnie jest to ekskluzywna wersja, ponieważ uchwyt jest odmiotły. No, ale zacznijmy tak na poważnie. Rządowa szóstka, rozwórka rozpiera kielichy, ponieważ auto jest mocno opuszczone, dość mocno też poszerzone. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale te koła są pod poszerzeniami. No ale idźmy dalej. siedemnastocalowe felgi ładnie wyglądają na tym aucie, chociaż jak się przyjrzycie, dawno nie było jeżdżone.
Tu są poszerzenia profesjonalnie przykręcone na blachowkręty. Jeżeli ktoś zwraca na to uwagę, to jest tak, tak powinno wyglądać auto, ale tak troszeczkę tu je spoilerowałem dzisiaj. Taki był kolor kanarkowy. Lusterka. Lusterka M-pakiet. Zresztą o tym też świadczą listwy z M-pakietu. Lecimy szybciutko dalej dookoła, ponieważ nie macie czasu na oglądanie. Felgi z tyłu siedemnastki, poszerzenia też profesjonalnie przykręcone. Auto chyba gdzieś kiedyś jeździło czasami na jakieś eventy. Czarny dach, przyciemnione szyby, profesjonalnie. Tak wygląda auto z tyłu. Felga leży, poszerzenie są. Patrzcie, jaki tu jest dystans. Auto jest profesjonalnie też wyposażone o samospadającą klapę, ale to nie jest mankament, po prostu odciążyli ją o siłowniki. Tu jest miejsce wstydu dla B M W i dla wszystkich <laughs> użytkowników. Oczywiście korek wstydu jest ukryty. Korek wstydu jest ukryty tutaj. O, sprytnie, nie? No, ale powiem Wam szczerze, że zastanawiam się, że, że prawdopodobnie będę chciał usunąć gaz. Nie jestem przekonany co do gazu w takich samochodach, bo w tym miejscu jest zainstalowana instalacja gazowa i tak powiem Wam szczerze, nie jestem w ogóle przekonany do gazu, jak już mówiłem, dlatego chciałbym go usunąć, ale to jeszcze do, do przedyskutowania. O, klapa mocno spada, tutaj czegoś brakuje, poszerzenia są, felga leży. Ok, lecimy dalej. Auto troszeczkę gnije, to nie jest tajemnica. Auto troszeczkę gnije, progi, progi przy ściąganiu dość mocno zostały. O. W środku prezentuje się tak. O, to siedzenie nawet działa. Z tyłu ktoś chyba pił kawę. Sportowa skórka z tyłu. Z tyłu. Z przodu mamy, z przodu mamy sportową kierownicę z nabą już do E trzydzieści sześć. Auto jest wyposażone w standardzie też w soft, soft, soft shifter. <laughs> Biegi są krótkie. No i hydrołapa. I dlaczego ja Wam wszystko o tym opowiadam? Aha, profesjonalnie też został przykręcony schowek. Tam jest, tam jest blachowkręt. Bardzo profesjonalna robota. Dlaczego Wam o tym opowiadam? Ponieważ chciałbym z tego auta zrobić projekt i chciałbym, żebyście troszeczkę też dołożyli Coś od siebie, komentarze, co zrobić, jak zrobić, jakby to było fajnie. O, to jest ciekawa rzecz. Przepraszam tylko, że tak znowu taką dygresję, ale nie wiem, co to jest to. Tutaj to wszystko profesjonalnie lata, widzicie? To wszystko, wszystko się rusza, ale no nie zmienia to faktu, że jest to sportowe, żółte coupé z sześciocylindrowym silnikiem. Także bardzo chciałem mieć zawsze takie auto. Więc dokąd zmierzamy? Zmierzam w tą stronę, żeby auto odrestaurować, ponieważ tych B M W trójek już jest coraz mniej. Coupé, o, tutaj odpadł kawałek progu, jakiś tam ktoś wstawiał jakąś blachę. Ale czy to jest istotne? Patrzcie, funkielnówka. Funkielnówka, nieśmigany. Może, o, tutaj blachowkręt odpadł. W środku auto trzyma się tutaj kupy, jeżeli tak można ująć. Auto kiedyś było koloru Mauritius Blau Metallic, nie znam tego koloru. Aczkolwiek jak był metaliczny, był taki granatowy. Był ładny, musiał być ładny, bo widziałem we wnękach, jak wygląda kolor. Tak to wygląda. Zastanawiam się, na początek chciałbym to auto uruchomić. Owszem, ono jeździło, yy, samo wjechało, ale już samo nie zjechało, ponieważ przy ściąganiu zahaczyliśmy przewodami paliwowymi o, o lawetę i niestety zerwały się. Teraz trzeba go po prostu wtargać na lawet, yy, na podnośnik i muszę to yy, naprawić. Jaki jest cel? Cel dla czterdziestopięciolatków, ludzi może w moim wieku, którzy czasami się zastanawiają, czy warto sobie zrobić jakiś autoprojekt, czy warto coś przy nim porobić, żeby się nim pozajmować. No bo lata lecą. Z tego co wiem, to te auta już znikają z rynku. Piękna, nie? <laughs> I, i coś przy nim podłubać. Na pewno będę kręcił z tego, z tych prac y, jakieś y, materiały, a dodatkowo też mieć z tego jakąś zabawę. Pojechać gdzieś na jakiś tor, gdzie wolno to porobić i pojechać spalić gumę, poczuć zapach spalonej gumy, benzyny, trochę adrenaliny. O, tutaj jest tylko troszeczkę mała buba, bo tutaj się ma klapa tylna nie schodzi prawidłowo, ale myślę, że to młotek to skoryguje łatwo i szybko. Tak to wygląda o tym. Co sądzicie, widzowie? Czy to dobra droga, czy to niedobra droga? Czy to może Jak to mówi młodzież, to są gruzy, chrupki, śmietniki. Auta, które w większości przypadków trafiają po dojechaniu na złom. Ewentualnie są dawcami części. Ja uważam, że takie auto ma jeszcze potencjał, pod warunkiem, że podłoga jest cała. Progi wiadomo, gniją strasznie na potęgę, ale pewnie chciałbym też zmodyfikować go troszeczkę w środku, troszeczkę bardziej spartańsko. Na pewno hydrołapę zrobić na wężykach już nie miedzianych, tylko stalowe w oplocie. Stalowym oplocie, żeby po prostu to ładniej i zgrabniej wyglądało. Gdzieś tak troszeczkę wizualnie poprawić siedzenia, jeżeli ktoś wie, gdzie można takie, czy można takie siedzenie naprawić, czy to jest jeszcze w ogóle sens naprawiać, czy może kupić inne, zamienne. Chętnie się dowiem tego od Was. I co sądzicie? Aha, jeszcze czarna podsufitka, ale szary szyberdach. No nie wiedzieć dlaczego. No dobra, tak to mniej więcej wygląda. A Was zapraszam do śledzenia. Lajkujcie jak możecie. Bardzo mnie to cieszy, też nie ukrywam, i bardzo pomaga w prowadzeniu kanału. I zapraszam oczywiście na portal pod tytułem hewkocars kropka p l, gdzie możecie za darmo wystawiać swoje auta, nie musicie wcale płacić na oto sroto. No i jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Zweryfikowałem auto na portalu, jedynym polskim portalu do weryfikowania aut, AutoDna. Nie było tam żadnych niewiadomych rzeczy, były tylko przeglądy, stany liczników. Auto zostało do Polski sprowadzone w dwa tysiące dziesiątym roku, z tego co wyczytałem z raportu. A przebieg no, zgadza się na pewno, ponieważ patrzyłem na liczniku, na plakietkach i, i w AutoDna. Wszystko się zgadza, także jeżeli chcecie, weryfikujcie auto na portalu AutoDna. Na dole wrzucam link. Pamiętajcie, sprawdzajcie, zawsze warto. Przed... Dziękuję i lajkujcie.